Cześć kochani. Część druga dla pań. Należy sobie uświadomić, że odkrycie zdrady wiąże się z tym, że będziemy mieć zespół stresu pourazowego. I Gottmanowie niedawno, oni jeszcze nie skończyli tych badań, ale niedawno zdradzili, uchylili rąbek tajemnicy, że zgodnie z tymi parametrami, z tymi założeniami, które wykonywali, kiedy przejdzie się przez te kryteria pierwsze, ocena tego, co się stało, dlaczego to się stało, jakie były przyczyny, przez przejście przez żal, to, że druga osoba obiecuje, że to się już nie przytrafi, że przeprasza i że to jest szczere, to oni ocenili z prawdopodobieństwem ponad 70%, że da się przejść przez temat zdrady w małżeństwie długoletnim, związku długoletnim i że jest to do przepracowania, jeśli dwie strony <clears throat> uważają, że związek był na tyle wartościowy i wniósł tak dużo do ich życia, że warto go kontynuować. Ale nie zawsze tak jest i nie zawsze warto się starać, żeby kontynuować i jak to rozpoznać. Jeśli od zawsze miałyśmy takie wrażenie i takie sygnały i nasza intuicja nam podpowiadała, że coś jest nie tak i że osoba, z którą jesteśmy, jest nieszczera, czy nawet wprost łapaliśmy ją na kłamstwach, na jakichś nieścisłościach i tak dalej, to czujemy to i trzeba to po prostu rozważyć w sobie, że ryzyko, że będzie się to powtarzać, jest duże. Więc wtedy po prostu niestety musimy określić na szali, zważyć na szali, co jest dla nas wartością, która jest nie do przeskoczenia, która jest dla nas absolutnie, musi być dla nas absolutnie respektowana, a z którymi jesteśmy w stanie negocjować. I niekiedy się z tym spotykam, że kobiety w małżeństwach z długim stażem decydują się na to, żeby zaakceptować fakt, że akurat ich mąż ma tendencję do tego, żeby znajdować, mówiąc brutalnie, pocieszenie w ramionach innych osób.
I niekiedy kobiety się decydują na to, żeby w takich związkach pozostać. Najczęściej jest to związane z jakimś tam stopniem współuzależnienia od tej osoby, ale jeśli jest to jeszcze w takich widełkach niewielkiej dysfunkcji, to da się z tym pracować i mimo wszystko odnaleźć radość w swoim życiu, skupić się na swoich zajęciach i docenić to, co mimo wszystko z daną osobą mieliśmy, czy to w aspekcie budowania rodziny, czy majątku, czy jakiegoś biznesu, czy ogólnie łączenia rodów, tak, rodzin. Więc to jest subiektywne. Natomiast chciałabym się skupić na tym, jak realnie sobie pomóc, w jakich krokach sobie pomóc, co zrobić, żeby wyjść z tego kołowrotka bardzo bolesnego, w którym w naszej głowie się kręcimy, wciąż odtwarzając to, co się wydarzyło i dlaczego się wydarzyło. I najważniejsze jest to, kochane kobiety, żeby sobie uświadomić, że, czyli to będzie największy banał, jaki wszyscy możemy usłyszeć i wiem, że to jest banał, ale to jest najtrudniejsze do wykonania w praktyce, mianowicie, żeby sobie uświadomić, że zdrada nie jest przez nas. To znaczy, nawet jeśli byłyśmy trudne w związku, może byłyśmy wredne, może stosowałyśmy wszystkie, może już zaczęły się rozkręcać w naszym związku wszyscy czterej jeźdźcy apokalipsy Gottmana i naprawdę działo się kiepsko, to nie jest naszą odpowiedzialnością i naszą winą to, że partner podjął takie, a nie inne decyzje. I to samo działa w drugą stronę. Jeśli my zdradzałyśmy męża, dajmy na to, to tak samo on nie jest odpowiedzialny za to, nawet jeśli był w stosunku do nas podły, czy jego zachowanie odbiegało dalece od tego, co my uważamy za właściwe, to my jesteśmy odpowiedzialne za to, co robiłyśmy. I jeśli przyjmiemy to założenie, i niestety już najczęściej na tym kroku wszyscy się potykają, dlatego że nie chcą tego zaakceptować. Nasze ego ma tendencję do tego, żeby szukać winy na zewnątrz i żeby obarczać odpowiedzialnością świat za to, czyli no tak, bo rodzina, w jakiej się wychowałam, bo środowisko, w jakim byłem, przebywałam, to dotyczy mężczyzn, to się tyczy mężczyzn i kobiet, ale że mówię akurat teraz do Was kobiety, to może przejdę faktycznie na rodzaj żeński. Więc wszyscy mnie uwarunkowali na taką istotę, jaką jestem. Jeśli jestem współuzależniona od swojego męża w jakimś aspekcie, to nie jest moja wina. Ja z tym nic nie mogę zrobić, a on i tak powinien to wiedzieć i nie powinien mnie zdradzać. No i jak widzimy z tego zdania, to jest kompletne odebranie sobie mocy.
Więc jeszcze raz. Codziennie rano, czy wieczorem, czy po południu, czasem 50 razy dziennie, trzeba zmierzyć się z tym, że to, co się wydarzyło, wydarzyło się dlatego, że on dokonał takiej decyzji i jeśli my się do niej przyczyniłyśmy, to zaakceptować to, że jesteśmy współudziałowcem. Zawsze. I tak jak się powtórzę, na tym etapie zwykle wszyscy się oburzają i zaczynają krzyczeć, że jak to? My jesteśmy odpowiedzialni za to, co robimy. Więc się nie usprawiedliwiajmy. Kolejna arcyważna rzecz to to, żeby dać sobie czas i starać się jak najczęściej, jak to możliwe, odciągać się od myślenia o tym. Znajdować sobie wszelkie zajęcia, najbardziej produktywne, jakie się da, takie dla zdrowia swojego, żeby nie zagłębić się w tym bólu i w rozpamiętywaniu i mimo że etap bólu, cierpienia, żalu jest normalny, bo przez te etapy pogodzenia się z tym, że do zdrady doszło, musimy przejść tak jak przez jakąś żałobę, prawda? Żałoba może dotyczyć wszelkiej utraty wszelkich rzeczy, nie tylko osób. I utraty także stanu, prawda? Pewnego stanu świadomości, że pękły pewne więzy, że naruszone zostało zaufanie i pewne warunki umowy. I teraz należy też przeanalizować, czy w ogóle jaka była umowa, w jaki sposób była sporządzona, czy to były jasne, klarowne zasady o tym, jak ma wyglądać monogamia, czym ona dla nas jest i czy jest tym samym jak dla naszego męża, dla naszej żony. I od tego punktu zaczyna się też, można powiedzieć, taka piękna droga autorefleksji, bo zaczynamy rozumieć, jakby widzieć z perspektywy powody. I oczywiście ja mówię o sytuacji, kiedy to było jakieś wieloletnie wydarzenie, czy jakoś powiedzmy długofalowy proces i kiedy to faktycznie widać. Dlaczego to jest tak ważne? Dlatego, że kiedy działamy na skrajnych emocjach, kiedy się nie wyciszymy, nie zadbamy o swój dobrostan w tym kryzysowym momencie, to zaczynamy podejmować decyzje pochopne. I nie chodzi mi o decyzję o rozstaniu, bo i tak na ten czas najpewniej dojdzie do separacji czy jakiegoś odsunięcia się od siebie partnerów. Natomiast o jakich ja mówię decyzjach. Na przykład o takich, żeby teraz wszystkim, całemu światu opowiedzieć, jaki nasz mąż jest tragiczny, jaki to drań, jaka to... Nie chcę używać tutaj wulgaryzmów. I mimo że ten etap, który przeżywamy w głowie, jest normalny, czyli tego, zanim przyjdzie moment akceptacji, jest negacja. I właśnie jak analizujemy warunki naszej umowy, jak to miało być, a dlaczego tak nie jest, to jest złość, jest furia, a tak naprawdę jest wściekłość, a nie złość. I należy odróżnić wściekłość od złości. O tym kiedyś przy okazji Lowena też porozmawiamy, że złość jest czasem bardzo pomocna, natomiast wściekłość już nie. I czego jest oznaką. Ale że te wszystkie emocje bardzo ciężkie, bardzo trudne, mocnego kalibru, które niewyrażone w odpowiedni sposób, będą dewastować wszystkich wokół i nas samych. I najgorszym, co można zrobić, to teraz wszystkim opowiadać, co się stało. I namawiam do dyskrecji, nie dlatego, że zgodnie z starą, chorą zasadą, że brudy pierze się w domu i żeby tylko sąsiedzi nie słyszeli, jakkolwiek źle się dzieje. Nie to mam na myśli. Chodzi mi o to, żeby zachować się z klasą i z godnością i kierować się swoimi wartościami. Co to znaczy? To znaczy, że jeśli mężczyzna zawiódł nasze zaufanie, popełnił jakiś błąd i jesteśmy w trakcie badania, dlaczego to się stało, prawda? Czyli bo jakby to się wydaje ewidentne, dlaczego to się stało, ale potem się okaże, że nie. I w trakcie tego całego procesu pokazujemy szacunek dla naszego małżeństwa, czyli dla nas, bo my jesteśmy elementem tego małżeństwa, gdy nie chodzimy teraz w cudzysłowie po wszystkich, nie plotkujemy każdej koleżance, każdej przyjaciółce, każdej kuzynce i wszystkim ciotkom w rodzinie, jaki nasz mąż jest. Bo są dwie drogi. Są kobiety, które bardzo zamykają się w sobie i faktycznie duszą to w sobie, nikomu nie mówią, a są takie, które zrobią tak, że całe miasto się dowie i podejmą wszelkie kroki, żeby w cudzysłowie zniszczyć, oczernić mężczyznę. I uważam, że obie te skrajności są bardzo niedobre, bo obie, jak każda skrajność, prowadzą do tak naprawdę autodestrukcji. Bo tłumienie w sobie naszego bólu jest dla nas niebezpieczne, bezpośrednio dla nas i dla naszego zdrowia, też dla naszego serca jest bardzo niebezpieczne, dosłownie i w przenośni. Natomiast niszczenie mężczyzny, z którym mamy dzieci albo coś innego wspólnego, ważnego dla nas, niszczy też nas. Bo skoro on złamał pewne warunki umowy, okej, to niedobrze, ale inne wciąż zachowywał.
Tak samo jak my, prawda? Może jakiś złamałyśmy, może jakiś nie, więc fakt, że coś poszło nie tak, nie oznacza, żeby teraz negować wszystko w jednej sekundzie, zniszczyć wszystko <clears throat> i nie okazać szacunku dla... Nie chodzi o to, żeby okazywać jemu szacunek, bo skoro on źle zrobił, to teraz mamy mu za to podziękować, bo wiem, że takie skrajności zaraz się pojawią w złej interpretacji moich słów. Chodzi o to, że trzeba się też tego nauczyć, że związek to jest zbiór my, w którym my mamy szanować i który my wkładamy to, co najlepsze, a jeśli wiemy, że w danym momencie nie możemy nic dobrego włożyć, właśnie tak jak w przypadku tej żałoby, tej złości, tych trudnych emocji, które niesiemy ze sobą, to nie włożymy tam nic teraz pozytywnego, nic, co będzie budować. Więc trzeba przestać to robić. Trzeba się wstrzymać i skupić się na sobie. I to jest właśnie, jeszcze raz powtórzę, element szacunku do siebie, szacunku do małżeństwa, które stworzyliśmy, do więzi, którą mamy. To, że ktoś popełnił błąd i zjechał nisko w naszym, w cudzysłowie, pojmowaniu tego, co on powinien, czego nie powinien, to nie oznacza, że my mamy robić to samo i zachowywać się teraz niegodnie i załatwiać sprawy, które są pomiędzy nami na zewnątrz. Kolejna, niezbyt udana i korzystna dla nas kobiet strategia to jest udawanie, że nic się nie stało, albo, co gorsza, w nielegalny sposób kontrolowanie partnera, wiedząc wszystko, udając, że się nic nie wie, ale wciąż karmiąc się tym bólem, wiedząc, że coś jest nie tak i nie konfrontując tego. Sam fakt, że jeśli doszło do jakichś kontrolerskich, powiedzmy, zapędów, czy sprawdzania telefonu, czy podpinek pod telefon, czy urządzenia w aucie, sam fakt, że to już się dzieje, jest oznaką tego, że nasze zaufanie jest nadszarpnięte w jakimś aspekcie. Nasza intuicja nam podpowiada, że możliwe, że mamy dziwny obraz sytuacji i faktycznie może on taki jest, a może nie, ale same te nasze zapędy są oznaką tego, że coś się dzieje. Najprawdopodobniej coś, czego nie chcemy, prawda? I dlaczego to jest znowu droga <clears throat> na skróty i tak naprawdę droga, która w ogólnym rozrachunku da nam więcej bólu na koniec? Dlatego, że życie w takiej stagnacji, mówienie sobie, że to na pewno nic, ale ja jednak kontroluję, ja jednak sprawdzę, ja jednak będę mieć rękę na pulsie, to jest samo zaprzeczanie sobie. Bo skoro wiemy, że coś się dzieje, a tego nie konfrontujemy, a używamy nielegalnego sposobu do tego, żeby na kimś wymusić coś, żeby sprawdzić coś, co jeszcze nie wiemy, czy ma miejsce faktycznie, ale powiedzmy, że ma, To jest znowu brak szacunku do siebie jako do kobiety, dlatego że ja jako, w cudzysłowie, właścicielka, tak to nazwijmy, czy królowa tego domu, ja nie muszę uciekać się do takich żałosnych, już takich ostatecznych zagrywek, jak uzyskiwanie czegoś bez żadnej wcześniejszej komunikacji, dlatego że ja nie muszę tego robić. Jeśli moje zaufanie jest w jakiś sposób nadszarpnięte, chociaż nie jestem pewna, prawda? Bo to też jest ważne, że zakładamy, odsyłam do tego nagrania o małżeństwie, zawsze zakładamy, że druga strona ma dobre intencje. I ja wiem, że zaraz ktoś mi przytoczy dowcip, że ten czarny humor, że no tak, bo mężczyzna zdradza po to, żeby właśnie się nie rozwieść, a jak kobieta zdradza, to po to właśnie, że chce się rozwieść. Chodzi mi o to, że kobieta nie ma przypisywać, nie ma wkładać, tak, słów w usta mężczyźnie, których nie wypowiedział i czynów, których nie popełnił, ale dobrze jest się skonfrontować i właśnie teraz jak to zrobić. Zanim sprawdzisz telefon, zanim zrobisz coś, czego będziesz żałować, porozmawiaj. Ale nie ujawniając swoich myśli do końca. <clears throat> I na tym polega też komunikacja, że komunikacja nie polega na szczerości aż do bólu, wyrzuceniu z siebie, zwymiotowaniu jak w toalecie wszystkiego, co nam się nie podoba, tylko w takim doborze słów, żeby uzyskać efekt, nie w manipulacji, tylko w szczerości założenia. Idę do mężczyzny, pytam go, wiesz, kochanie, mam wrażenie, że inaczej się zachowujesz, czy chciałbyś mi o czymś powiedzieć? Czuję, że coś jest nie tak. Czy chciałbyś ze mną porozmawiać? Tego typu rzeczy. I jeśli takie pytanie nie było zadawane przez 20 lat, a my nagle pójdziemy i tak powiemy, to wiadomo, że coś jest nie tak i że sytuacja raczej będzie eskalować. Dlatego, co jest najważniejsze, zawsze trzymać się i tak jak to jest dla nas najtrudniejsze w życiu i jak to ćwiczymy codziennie, trzymać się siebie, mieć oparcie w sobie, regulować oddech i zawsze myśleć tylko o tym, żeby się nie dać wyprowadzić z równowagi. Dlatego, że cokolwiek się będzie działo po drugiej stronie, cokolwiek usłyszymy, musimy rozumieć, że pytanie, z którym idziemy, jest dla nas ważne, bo my chcemy otrzymać odpowiedź. Często kobiety robią tak, że pytają o coś, ale nie zależy im na odpowiedzi. Musimy się poczuć do tego, że pytanie, które chcemy zadać, jest ważne, że ono coś wnosi. Żeby być jakby zobowiązanym wobec tego. Zadaję ci pytanie, które dotyczy naszej relacji, które dotyczy naszej przyszłości, naszego dobrostanu.
Więc zależy mi na szczerej odpowiedzi, a nie na odpowiedzi spod ściany, na odpowiedzi uzyskanej właśnie pod ścianą, uzyskanej w desperacji, uzyskanej w strachu. I to zależy od specyfiki zadanego pytania. Jeśli pytanie formułujemy tak, żeby coś wymusić na mężczyźnie, to najpewniej dostaniemy odpowiedź także z brakiem szacunku, czyli idziemy bez szacunku na zasadzie ja ci pokażę, dostajemy odpowiedź nie ma sprawy, nic takiego się nie dzieje. Czyli usłyszymy to, co tak naprawdę chcemy, czyli utrzymamy status quo. Dlatego zawsze jest najważniejsza intencja. Najtrudniej w obliczu zdrady jest żyć tak, funkcjonować tak, żeby jakby nauczyć się ponownie nie zatracać swojego poczucia własnej wartości, żeby cały czas tym nawigować, że nasza wartość, nasze piękno, nasza mądrość są czymś naszym, czymś, czego nam nikt nie może zabrać. I przerzucanie, jakby warunkowanie naszej wartości od tego, jak się zachowa mąż, a to może sprawdzę, ile kochanek, jakie kochanki, co u tych kochanek. To wszystko to jest, to się wydaje, bo że to jest poczucie mocy, to jest kontrola. Kontrola zawsze wynika ze strachu. Więc najtrudniejsze i najbardziej wartościowe w takim położeniu jest powrócić do siebie, czyli skupić się na tym, jak ja mogę faktycznie wrócić do tego momentu, a raczej do tego procesu, kiedy nawigowałam swoim poczuciem własnej wartości, kiedy dbałam o siebie, kiedy rozumiałam, że nie muszę się porównać do innych kobiet, bo każda jest warta uwagi, każda w inny sposób i każda ma dostęp do jakiegoś mężczyzny i nie musimy rywalizować i nie musimy właśnie tak jak mężczyźni rywalizować między sobą i patrzeć na to na zasadzie, że ja nie mogę mieć czegoś, bo ktoś mi to zabierze albo że ktoś ma coś, co ja muszę zabrać. Nic nikomu nie musimy zabrać. Wszystkiego jest pod dostatkiem na tym świecie. Warto też spojrzeć ogólnie na dynamikę w związku, zwłaszcza w obliczu, jeśli te sytuacje trójkątne były codziennością. Spojrzeć na to ze współczuciem, bo w tych konfiguracjach nie ma zwycięzców. I wszyscy wychodzą poranieni. Także spojrzeć ze współczuciem na siebie, na nich też, ale na siebie najbardziej. I zadać sobie pytanie i na nie we wnętrzu odpowiedzieć.
Co spowodowało? Jakie wydarzenia od dzieciństwa po dorosłość, jakie wydarzenia potencjalnie mogły spowodować to, że w relacji jestem współuzależniona? I to może mieć wiele oblicz, bo może być tak, że może mąż wybiera na pierwszym miejscu ma alkohol, może narkotyki, <clears throat> może właśnie sytuacje trójkątne. A może wcale nie było tak źle, bo to jest jedna ze skrajności. A może po prostu przez jakieś problemy tymczasowe wkradło się to poczucie, że dwie strony przestały okresowo się szanować, było jakieś naruszenie, tak, w tym aspekcie. Wytworzył się taki strach, czuliście się tak samotni i to was oddaliło. A to w wielu przypadkach jest do naprawienia.